Zgodnie z filozofią obiegu zamkniętego, wszystkie materiały stosowane przez Plast Box do produkcji opakowań w 100% podlegają recyklingowi. Jednocześnie prowadzimy całkowity recykling naszych odpadów produkcyjnych. Odpady poddane recyklingowi dodajemy do opakowań, w ten sposób zmniejszamy zużycie surowca. Jest to kontrolowany proces. Nie stosujemy odpadów produkcyjnych w masie. Po uzgodnieniu z klientem dodajemy je do opakowań z przeznaczeniem do branży chemicznej. Pozyskujemy również surowce wtórne z zewnątrz. Produkujemy coraz lżejsze opakowania. W ciągu ostatnich lat udało się nam bez strat na jakości zmniejszyć grubość ścianek naszych produktów. Dzięki temu redukujemy ilość wykorzystywanego surowca oraz ilość samochodów w transporcie. Tak konfigurujemy transport, by zminimalizować rozładunki i zmniejszyć ilość załadunków. I w ten sposób zmniejszamy emisję CO2 do atmosfery. W transporcie naszych opakowań stosujemy lżejsze palety gwarantujące wytrzymałość. Drewniane palety staramy się wykorzystywać tak długo, jak tylko można, dlatego nie wyrzucamy ich, lecz naprawiamy. Zmniejszamy przez to wycinkę drzew.